Szanowni Państwo, jestem pod firmą Wipasz, która planuje budowę mega kurników w tym rejonie. Była mowa o stu pięćdziesięciu, o dwustu kurnikach, o milionach kurczaków. Przed chwilą skończył się tutaj w tym miejscu protest mieszkańców okolicznych gmin. Nie służy to naszemu zdrowiu, zdrowiu mieszkańców. Większość kurczaków będzie dystrybuowana na zewnątrz naszego kraju. Stop dużym fermom przemysłowym. Stop antybiotykoterapii. W przyszłości do roku dwa tysiące trzydziestego powinniśmy ograniczyć o dziesięć procent stosowanie antybiotyków u na przykład takich zwierząt jak kurczaki. dwadzieścia pięć procent gospodarstw w naszym kraju powinno być ekologiczne. O trzydzieści procent powinniśmy obniżyć ilość używanych pestycydów i środków ochrony roślin. Stop megafarmom przemysłowym. Karina Kozłowska.